Cześć moi drodzy, witam Was bardzo ciepło 1 czerwca i z okazji Dnia Dziecka wszystkim widzom na moim kanale składam najgorętsze życzenia, żebyście mieli zawsze dużo radości w sercach i dużo entuzjazmu z tego, co życie Wam przynosi. Mój Dzień Dziecka zaczyna się fantastycznie, bo dźwiękiem deszczu, a oprócz tego dźwiękiem ciszy, co jest zawsze moim niedoścignionym marzeniem. Kiedy się realizuje, to po prostu jestem przeszczęśliwa. Dzień deszczowy, ale będzie się fajnie chodziło po lesie. Dzisiaj kolejny dzień mojego wspólnego grzybobrania z grzybofilem. Zapraszam, a póki co zobaczcie i posłuchajcie tego deszczu. Góry Sowie, Wolibórz. Deszcz i ptaki. I cisza. Cześć moi drodzy, witamy teraz już z lasu. Ja już się z Wami witałam z mojego pokoju z życzeniami, najlepszymi życzeniami z okazji Dnia Dziecka, a teraz już oczywiście ruszamy do lasu. Dzisiaj znowu z Jarkiem z kanału Grzybofil. Witamy serdecznie i obczajamy dzisiaj nową miejscówkę.
Witam serdecznie widzów Marianny, dołączam się do życzeń, bo wszyscy w końcu jesteśmy dziećmi, czyimiś małymi lub dużymi.
<laughs>
Tak więc życzmy sobie jakiegoś grzybowego prezentu w to nasze święto wspólne.
Tak jest. To by było cudowne. Lecimy do lasu, chodźcie z nami. Pierwsze grzybowe znalezisko bardzo fajne, bardzo mnie cieszą te pieprzniki, kureczki. Już fajnie podrośnięte. Cudowne. No i następne miejsce z pieprznikami. Tutaj już bardziej wyrośnięte. Prześliczne. Raczej blade, powiedziałabym. A tutaj ktoś ma już obiadek. A to ci dopiero jest pierwsza czubajka tego sezonu, kania.
Nowe odkrycie, nowy wspaniały las w okolicach Srebrnej Góry. Naprawdę wspaniały, dębowy, mokry, pięknie się chodzi. Cudna niespodzianka na Dzień Dziecka. Na razie pieprzniki i stare borowiki usiatkowane i ta czubajka kania. Ale las wspaniały i każde nowe miejsce oczywiście na wagę złota. Dzisiaj też jest bardzo dużo salamander plamistych, ale nic dziwnego, po deszczu wylazły. Dzisiaj dosyć mało grzybowo, ale za to udało nam się trafić na pierścieniaki uprawne i to zarówno w moim przypadku, jak i w przypadku Jarka pierwsze spotkanie z tym gatunkiem grzyba, także przymuliliśmy tutaj trochę na stanowisku, robiąc filmiki, zdjęcia i już Wam pokazuję, jak wygląda pierścieniak uprawny, bo to premiera na pieprznikowym kanale, jeszcze pierścieniaka uprawnego tutaj nie było. Oto pierścieniak uprawny, ma taki fioletowawy, trochę brązowawo, z lekkim nalotem fioletu kapelusz, od spodu pierścień, biały trzon, fioletowawe blaszki, takie grafitowo-fioletowe u starszego, ale są też zupełnie jasne i takie jakby korzonki na końcu trzonu, ryzomorfy. Rośnie sobie w najlepsze na brzegu leśnej ścieżki. Jest ich tutaj, było ich tutaj kilka. Tutaj zobaczycie dokładnie ten fajny fioletowy odcień blaszek, ale u młodszych na przykład są zupełnie jaśniutkie. Pierścieniak uprawny. Jesteśmy, słuchajcie, w okolicach pięknego rezerwatu przyrody Góra Cisowa. Podziwiamy sobie naturalnie rosnące cisy. Świetne miejsce. Następny wspaniały dębowy las, cudny, ptaki śpiewają. Rozglądam się oczywiście za pieprznikami jadalnymi i za usiadkami oraz za jakimiś wynalazkami. No, mam nadzieję, że aparat jeszcze przyda mi się do czegoś, chociaż dzisiaj cieszyłam się przy tych pierścieniakach uprawnych, że je mogłam sfotografować.
Dzisiejszy nasz pierwszy borowik usiatkowany, taki ładny, bo wcześniej mieliśmy kilka przerośniętych, ale jak wiecie, ja uwielbiam te beczułeczki i ten z całą pewnością spełnia moje standardy, nawet twardy ma trzon, może jest i zdrowy. Jarek tam fotografuje salamandrę. Dzisiaj bardzo dużo salamander, też Wam trochę pokazywałam. Las znowu fajny, dębowy, po drugiej stronie jest bukowy. Chodzimy dzień, jak widzicie, zrobił się bardzo piękny, już nie pada od dawna, właściwie tylko na początku padało. Także jest super, ptaki śpiewają, fajny dzień. Jeszcze mały piknik z widokiem. Przerwa i potem ochoczo ruszamy dalej na dalsze poszukiwania grzybów. Dzisiaj borowików usiadkowanych o wiele mniej niż wczoraj, za to każdy cieszy o wiele bardziej niż te wczorajsze. Trzeba sobie dozować tą przyjemność ze znalezienia. A ten cieszy mnie też dlatego, że rośnie w bukach, więc nowość swego rodzaju, bo wcześniejsze, wczorajsze były z lasu dębowego. Sami spójrzcie, jaki piękny las bukowy tutaj jest w okolicy. Dzisiaj to tak bez rewelacji grzybowych, ale teraz zdecydowanie troszeczkę puls nam się podniósł, bo trafiliśmy na miejsce, świetne miejsce z krasnoborowikami ceglastoporymi, spora ilość koło siebie i to takie ładne, kształtne, więc jesteśmy zadowoleni.
Tak, zdecydowanie nie jest źle. Pod koniec zakładam, jako że już coraz później się robi naszej dzisiejszej wędrówki, znowu wraca nam troszkę energia. Zresztą i tak przecież pewne ciekawostki się udało znaleźć.
Tak, oczywiście dzień i tak pełen emocji, bo przecież i ten piękny rezerwat przyrody z cisami rosnącymi naturalnie w przyrodzie i przecież kilka, właściwie dwa konkretnie, jeżeli mamy być szczerzy, borowiki usiatkowane, ale też pierwszy raz trafiliśmy i to zarówno Jarek, jak i ja na pierścieniaki uprawne. Fajnie było połazić, dzień się zaczął cudownie, deszczowo najpierw, a potem się przejaśniło, więc naprawdę przyjemna aura. A teraz Wam pokażę te krasnoborowiki ceglastopore, żeby jeszcze nacieszyć oczy jakimiś pięknymi grzybami. Więc najpierw namierzyłam jednego kapcia, którego minę, potem tego pięknego, a w ślad za nim kolejne. Patrzcie, co tu się będzie działo. Tu są maluchy. I jeszcze więcej maluszków, łepeczków kompletnych. Nawet niektóre wyglądają jak żołędzie tutaj, ale te zdecydowanie wyglądają nie jak żołędzie, piękne, jeszcze tak wspaniale oświetlone i Jarek mi tu w ogóle zrobił ekspozycję cudowną, posprzątał. I jeszcze dalej tutaj przy ślimaczorze, ten też uroczy, w takim rowku w lesie dębowym, czyli dzisiaj w lesie dębowym dopisały nam różne gatunki grzybów, aż trzy <laughs> pieprzniki jadalne, krasnoborowiki ceglastopore i borowiki usiatkowane. Z drugiej części lasu trafiły się jednak borowiki usiatkowane, super, beczułeczki. Tutaj jeden taki maluszek, a drugi większy przy naturalnym użyźniaczu. Ten jaśniejszy, ale też fajny, kształtny. Druga część tego samego lasu dębowego, tam krasnoborowiki ceglastopore, tu borowiki usiatkowane. A las i tak cudowny, mokry, żyzny, więc nawet jeżeli nie ma zbyt wiele grzybów, to i tak bawię się po prostu świetnie. Jest to dla mnie cudowna odmiana. Napawam się każdym dniem. Cieszę się, że temperatura nie za wysoka. Wspaniały długi weekend. Tutaj w ogóle mamy <laughs> bardzo profesjonalne sesje zdjęciowe. Jak widzicie, blenda, jak to Jarek określił, golden hour i golden light.
Od blendy złote światełko, także cudownie tutaj się eksponuje, pokazuje, prezentuje ten borowik usiatkowany. Oczywiście obfociliśmy, teraz będziemy mieli takie same foty usiadka. Cudo! Zbiory dzisiaj może nie jakieś super obfite. Oczywiście koszyk by się bardziej zapełnił, gdybyśmy zbierali wszystkie krasnoborowiki ceglastopory, ale i tak dosyć przyjemnie. Pierwsza czubajka kania, pierwsze w życiu pierścieniaki uprawne. Dzisiaj będziemy próbować po kawalątku kilka ładnych borowików usiatkowanych. No i oczywiście pieprzniki. Udało mi się samej wreszcie namierzyć jakąś grupkę czy dwie. Także miły, fajny dzień. Dzięki za te dary lasu w prezencie na Dzień Dziecka. Pozdrawiam Was. Kochani, my już kończymy to wyjście, ale jeszcze jedno wspólne wyjście przed nami jutro. Dzień był wspaniały. Ja się cieszę, naprawdę wiem, że niewiele potrzebuję do szczęścia. Cieszę się z deszczu przede wszystkim, ale potem się zrobiła świetna pogoda, słoneczko, nie za ciepło, rewelacyjnie się chodziło. Grzybów może nie za wiele, ale i tak fajnie i te pierścieniaki uprawne po raz pierwszy trafione, też fajna, fajna przygoda i piękne cisy, także naprawdę wspaniały dzień, ptaki śpiewają. Dzięki za wspólny wirtualny spacer. Bardzo, bardzo Was pozdrawiam.
Ja też bardzo dziękuję. Wszystko mi się bardzo podobało. Odkrywanie nowych miejsc ma swoje uroki, ma swoje wady i zalety. Oczywiście nigdy nie wiadomo, co się dokładnie znajdzie, ale myślę, że oboje jesteśmy zadowoleni i pełni energii. Jutro znów przystąpimy do poszukiwań.
Tak, dokładnie tak jak mówisz. Poszukiwanie nowych miejsc zawsze się wiąże z pewnym ryzykiem, ale nie można też wiecznie chodzić w te same, także i tak bardzo fajnie wszystko wyszło. Papa, trzymajcie się do następnego razu.
Do następnego. Dziękuję. Do zobaczenia.
Hej.